Cześć, witam Cię w dzisiejszym odcinku mojego podcastu. Dzisiejszy temat to podłączenie zdalnego data center. To może zacznijmy od tego, jakie są typowe opcje. Oczywiście możesz stworzyć swoje data center, jeżeli masz na tyle dużą infrastrukturę, że masz na terenie swojego przedsiębiorstwa taką komorę lub w wersji często mikro, na zasadzie jakąś serwerownię. Druga opcja to jest oczywiście jakieś wyniesione data center i tutaj też to wyniesione może być w wersji jakiejś kolokacji, czyli wykupujesz miejsce serwerowe w jakiejś zewnętrznej firmie, tam umieszczasz swoje serwery, lub w wersji takiej chmurowej, na przykład Microsoft Azure, że wykupujesz po prostu jakieś moce obliczeniowe, czyli instalujesz to w infrastrukturze data center zewnętrznej. W Azure akurat to jest rodzaj publicznej chmury, którą oczywiście ograniczasz jakimś VPN-em do swojego tego połączenia. Jeżeli chodzi o Azura, to tutaj jest, ostatnio się z tym spotkałem, to mogę dwa słowa powiedzieć. Opcje są dwie, albo Niemcy, albo najbliższy kolejny ośrodek to Amsterdam. Tak czy inaczej za granicą. Więc w zależności od tego, jakie są takie obawy czy ograniczenia dotyczące przetwarzania danych, przede wszystkim poza granicami kraju, no to takie opcje można wybrać. Jeżeli to jest przykład jakiegoś publicznego klienta, to bardzo mało prawdopodobne, żeby się zdecydował na taki data center w chmurze, który jest gdzieś tam poza granicami kraju. No ale dobrze, to wybranie tego, jaki rodzaj tego data center, to jest jeden element, a drugi element to jak podłączyć go do swojej infrastruktury. Pierwszy podstawowy krok rekomendowany to oczywiście tworzenie osobnego core'a, czyli szkieletu jakby tego połączenia data center dla takiej infrastruktury. Więc nawet jeżeli masz taką małą strukturę na zasadzie serwerowni i w tej serwerowni głównej, nie wiem, budynkowej na przykład masz dużego switcha, dużego, małego, ale generalnie centralnego switcha, który jednocześnie agreguje wszystkie przełączniki z punktów dystrybucyjnych i chciałbyś, żeby na przykład agregował też wszystkie serwery, które są w tej lokalizacji, to to jest oczywiście niepolecany model. Jeżeli masz bardzo małą skalę, to oczywiście to będzie działać i możesz rozważyć tego typu konstrukcję. Natomiast nie jest to raczej jakaś praktyka najlepsza. Dobrą praktyką jest rozdzielenie szkieletu sieci kampusowej, data centrowej. Jeżeli masz lokalnie, no to bez WAN-u możesz łączyć te dwa szkielety. Jeżeli masz wyniesione gdzieś dalej to data center, no to wtedy najczęściej angażujemy WAN. I tutaj WAN może być oczywiście w dwóch takich najbardziej klasycznych metodach, czyli albo przez internet, jeżeli mówimy o jakimś rodzaju kluczy chmury prywatnej, czy raczej publicznej chmury, to wtedy przez internet i zapinamy jakiegoś IPseka. Rzadko raczej spotykany model.
No i drugi model to, że mamy wykupione jakieś dedykowane łącza WAN-owe. Dlaczego ten model pierwszy wspomniany przez internet jest rzadko spotykany? No przede wszystkim dlatego, że internet nie gwarantuje żadnego poziomu usług. Co to oznacza? No to oznacza, że jeżeli wykupisz sobie nawet jakiś taki poziom usługi centralnej serwerowni na jakimś sensownym poziomie, razem ze wsparciem, z usuwaniem jakiejś awarii fizycznej, no to nie mając tego medium, które łączy dane lokalizacje, czy jakąś główną lokalizację, czy wyniesione lokalizacje z tym naszym centralnym zasobem data center, no to nie będziesz miał dostępności tych usług kluczowych. No więc to jest mało popularne rozwiązanie dzisiaj. Ale jeżeli rozwiązujesz oczywiście ten problem za pomocą dedykowanych usług, na przykład MPLS-a od operatora, to już w tym MPLS-ie możesz sobie zażyczyć jakiś poziom dedykowanej usługi. To jest jedna z możliwości. Oczywiście ona dodatkowo kosztuje. Możesz też od takiego operatora wykupić sobie łącza niegwarantowane, nawet L2 na terenie kraju na przykład, i próbować zarządzać jakby tą jakością samodzielnie. To jest też druga opcja do wyboru. Natomiast ten temat łączy się również bezpośrednio z tematem SD-WAN, czyli z sterowanym programowo WAN-em, który zakłada, że możesz nie mieć gwarantowanych łącz, ale jeżeli masz wielościeżkowość, to możesz sobie wybierać najlepsze te usługi operatorów, możesz mieć tych operatorów wielu, czyli wtedy idziemy nie w wersję, że mamy jednego operatora, który ma zapewnić jeden konkretny poziom usługi, a mamy wielu operatorów, którzy mają niegwarantowane łącza, ale w sumie wychodzi i tak, że jesteśmy w stanie zapewnić bardzo często lepszy poziom jakościowy, mając kilku niezależnych operatorów. Tu oczywiście trzeba uważać, żeby ci niezależni operatorzy nie działali na jednej infrastrukturze, jak to w Polsce ma często miejsce, że ta infrastruktura jest po prostu współdzielona przynajmniej w jakiejś części. No bo wtedy tracimy ten element tej niezależności, jeżeli będzie awaria, to będzie awaria u wszystkich. Tak samo jeżeli popatrzymy sobie na rozwiązania MPLS-owe, jeżeli miałeś kiedyś z tym do czynienia, to warto zwrócić uwagę, czy wykupywane dwa łącza MPLS-owe nie zbiegają się do jednego routera PE, czyli jednego po prostu fizycznego routera, który agreguje te połączenia, no bo wtedy jeżeli ten router czy ta lokalizacja będzie miała problem, no to niezależne dwa połączenia MPLS-owe również nie będą działać. No ale to jest taki sam problem, jakbyś miał połączone jakieś światłowody i koparka wykopałaby dwa światłowody naraz, niezależne. To co z tego, że one są niezależne, jak leżą w tej samej rurze i mogą podlegać tej samej awarii. No więc to są jakby rzeczy, które należałoby rozpatrzyć. Inny poziom niezawodności, czy takiego planowania w ogóle działania data center, to jest właśnie planowanie niezawodności na różnych poziomach. Założenie jest takie oczywiście, że powinieneś mieć takie ośrodki, no co najmniej dwa, czyli dobrą rekomendacją jest tworzenie podstawowego ośrodka przetwarzania danych i zapasowego. I tu mogą być dwa modele, Active-Active, czyli oba są jednocześnie aktywne i możesz sobie współdzielić zasoby pomiędzy tymi dwoma ośrodkami, lub drugi model Disaster Recovery, czyli masz jeden aktywny, a drugi jest pasywny i czeka na uruchomienie w przypadku awarii. Jeżeli chodzi o ten drugi model Disaster Recovery, jego się stosuje w takiej koncepcji, że odzwierciedlamy pełne środowisko podstawowego ośrodka przetwarzania danych, podstawowego data center, w tym zapasowym. Czyli mówimy, że mamy taką samą adresację, takie same systemy, nie klastrujemy niczego pomiędzy data center, tylko jeden jest aktywny, drugi jest pasywny. Jeżeli jeden wysiada, to zakładamy, że wyłączamy cały podstawowy ośrodek, a uruchamiamy jego kopię w zapasowym. I dzięki temu nie musimy tutaj się martwić o duplikację adresów IP, o różnych aspektach jakby takich replikacyjnych nie musimy myśleć. Jest to często też rozwiązanie tańsze, no bo nie zakładamy, jeżeli mamy tak dwa ośrodki data center i chcemy active-active je uruchamiać, no to musimy się zastanowić, dobra, to czy mamy tam wirtualizację? Najczęściej mamy. Co trzeba zrobić, żeby móc między dwoma ośrodkami przenosić płynnie wirtualne maszyny? No przede wszystkim trzeba mieć połączenie L2. A to z tego z kolei powodu, że chcemy, żeby była ta sama sieć, ta sama adresacja, jeżeli przenosimy nawet wirtualną maszynę, żeby się jej nie zmieniał adres IP. Dzięki temu mamy elastyczność. Oczywiście warstwa druga stwarza swoje problemy, z którymi też można walczyć. Nie będę tu może jakoś szeroko w tym akurat odcinku o tym opowiadał. Jeżeli to Cię interesuje, to napisz w komentarzu, to o tym opowiem innym razem. W każdym razie trzeba rozciągnąć warstwę drugą pomiędzy tymi ośrodkami Active-Active, tak żeby można było synchronizować różne elementy pomiędzy klastrami, bo jeżeli mamy systemy aplikacyjne, to wysoka dostępność najczęściej jest uzyskiwana przez taki koncept klastra, czyli że mamy współdzieloną, rozproszoną bazę danych różnych systemów i replikujemy te dane pomiędzy dwoma ośrodkami data center. Jeżeli jeden ośrodek nam z jakiegoś powodu ulegnie awarii, to mamy kopię tych danych w drugim ośrodku. Więc tak to się z grubsza robi. Jeżeli chodzi o warstwę sieciową, to tutaj oczywiście różne mogą być mechanizmy. Dwa najczęściej spotykane są takie, że wykorzystujemy routing i niezawodność na poziomie routingu, a na poziomie gatewaya, czyli samego serwera, który musi mieć jednego gatewaya podanego, wykorzystujemy VRRP, czyli wirtualny IP dla grupy routerów, najczęściej dwóch, albo wirtualizujemy te routery. Są też takie możliwości, że po prostu dwa fizyczne routery mogą tworzyć wirtualny jeden i wtedy się rozciąga do niego LACP, Link Aggregation Protocol, tak żeby można było na warstwie drugiej osiągnąć niezawodność fizyczną, dwóch co najmniej połączeń fizycznych, a jednocześnie mieć logiczny jeden router i logiczną jedną bramę, bo to jest ważne od strony serwera. Więc takie są najczęściej spotykane Sposoby implementacji. Oczywiście, jeżeli mówimy o chmurach publicznych, to tutaj duży zakres tego tematu to jest, jak optymalizować wykorzystanie zasobów. O tym może nie będę dzisiaj za dużo mówił, bo nie mówimy dzisiaj o chmurach publicznych i też zapewne nie jesteś operatorem takiego środowiska, bo w Polsce takich środowisk no, jest niewiele. Słyszałem, że Google ma tu swoją chmurę, czy jakby instancję swojej chmury, ale generalnie w Polsce tych takich najbardziej popularnych chmur publicznych jest niewiele. Są oczywiście mniejsi operatorzy, ale to jest zupełnie inny zakres funkcjonalny, bo tu kluczem jest to, jakie aplikacje możesz w danej chmurze uruchamiać. I ci główni vendorzy różnych rozwiązań również walidują, czyli tak potwierdzają możliwość dostarczenia wirtualnych appliance'ów dla takich środowisk pod kątem tych największych operatorów. W związku z tym to się siłą rzeczy ogranicza do mniejszej liczby dostępnych, popularnych środowisk. Ostatnio ciekawą też rzecz słyszałem, jeżeli ktoś chce uruchamiać pewne zasoby sobie w chmurze publicznej, na przykład w Azure, no to napotka, zresztą w każdej chmurze, w AWS-ie jest dokładnie tak samo, napotka pewne problemy, które ja napotkałem już w takich projektach sieciowo, czyli na przykład, że nie można rozgłosić w niektórych przypadkach VRRP. No to super, to w takim razie jak zapewnić niezawodność? No bo głównie chodzi o to, że VRRP wymaga multicastów i odpowiedniego trybu działania wirtualnych switchy, co najczęściej jest też związane z tym, że stwarza pewne zagrożenia. No i jeżeli stwarza zagrożenia, no to ci operatorzy chmur publicznych stwierdzili, dobra, to zróbmy bezpiecznie, czyli nie wdrażajmy mechanizmów, które pozwalają uruchamiać ten protokół VRRP. No a my w związku z tym, projektując sieci, musimy już być świadomi tego, że chmura nie działa stuprocentowo tak samo jak klasyczne środowisko, nad którym mamy pełną kontrolę. Bo chmura z założenia, przynajmniej ta publiczna, ma swoje już zaprojektowane mechanizmy sieciowe, również bezpieczeństwa, w niektórych czy w większości tych chmur również gotowe rozwiązania load balancingu. No i możemy sobie dokładać swoje komponenty do tego typu środowisk, ale one nie działają stuprocentowo tak samo jak do tej pory typowe środowisko data center, takie w klasycznej formie. I trzeba być tego świadom, zaplanować odpowiednie zmiany, rozważyć, co można, czego nie można, ewentualnie rozproszyć te zasoby. Czyli na przykład można mieć sytuację, którą ja ostatnio miałem, że systemu zarządzania nie można uruchomić w trybie chmurowym, ponieważ ten appliance wirtualny nie jest do tego walidowany i po prostu się nie uruchomi. <laughs> Krótko mówiąc, nie zostanie zainstalowany prawidłowo. No i co wtedy możesz zrobić? No możesz wynająć część środowiska wirtualnego w takim modelu typowego wirtualizatora, od jakiegoś innego operatora i mieć część środowiska w Azure, część środowiska tu lokalnie i sobie policzyć finansowo, co się bardziej opłaci. Ta odpowiedź, co się bardziej opłaci, oczywiście nie jest taka prosta, łatwa i przyjemna, bo na początku najczęściej jest taniej, a potem się okazuje, że im więcej zaczynasz korzystać z większej ilości funkcjonalności, tym się szybko robi drożej. Niestety już na tym etapie nie jesteś w stanie szybko i łatwo wyjść z chmury publicznej, no bo już masz wdrożone bardzo zaawansowane najczęściej środowisko, które oznacza, że no, ciężko jest je migrować. No chociażby taki przykład, pierwszy z brzegu, AAD, czyli Azure Active Directory. Jeżeli wejdziesz w taki Active Directory, to do czego możesz potem zmigrować? Nie ma za bardzo alternatywy. No nie wrócisz, prawdopodobnie już nie wrócisz do klasycznego takiego on-premowego Active Directory, no bo to po pierwsze nie jest gotowy scenariusz, po drugie miałbyś się cofać do poprzedniej jakby generacji koncepcji sieciowej, czy w ogóle zarządzania tożsamością w firmie. No więc na tym Microsoft bardzo mocno bazuje, ciągnąc przede wszystkim wszystkich klientów do tego swojego AAD, pokazując, jakie to jest fajne, łatwe i przyjemne, dobrze zintegrowane z Intune'em, wszystko można zrobić, super. Natomiast trzeba mieć świadomość przy każdym rozwiązaniu i zadać sobie takie pytanie, czy będzie to dla mnie problemem, jak będę chciał zmigrować do innego rozwiązania. I też trzeba mieć oczywiście pełną jasność, że dzisiaj rozwiązanie w ogóle AD Microsoftu nie ma za bardzo konkurencji. Czyli bardzo ciężko jest rozważać jakiś konkurencyjny produkt na podobnym poziomie funkcjonalnym jak Active Directory klasyczne Microsoftu. I to też jest element, który powoduje, że Microsoft jest tak bardzo silny dzisiaj na rynku i również razem z tym argumentem, że cały pakiet Office'a idzie od Microsoftu. Jeżeli ktoś pracuje jako firma na takim pakiecie, to zaproponowanie mu zmiany na pakiet, nie wiem, LibreOffice to jest w ogóle jakaś abstrakcja. No, przyzwyczajenie ludzi do jakiegoś innego narzędzia, jeszcze najczęściej gorszego, no to jest po prostu niemożliwe. No i w ten sposób te firmy sobie kombinują, czyli patrzą, ok, dobra, to najpierw skupmy się na pozyskaniu klientów, na zaoferowaniu atrakcyjnej ceny, przyciągnięciu tych klientów do naszej platformy, a potem jak już im będzie ciężko odejść, no to wtedy ewentualnie im zaproponujemy droższy pakiet. No tak. Więc jeżeli chodzi o data center, to takie masz opcje, takie masz plusy, takie masz minusy. Jeżeli chodzi o projektowanie sieci, to niewątpliwie zawsze powinna być niezawodność co najmniej +1, czyli jak masz router, to powinien być co najmniej jeden dodatkowy router, żeby był +1 ta niezawodność. Jeżeli masz routery 3, produkcyjnie tak no, jakby wykorzystywane ciągle, czy 4, to powinieneś mieć w zapasie jeden, który przy przypadku tej grupy wypadnie, czy ulegnie awarii, to będziesz mógł nadal z pełną prędkością i z pełną dostępnością wszystkich usług realizować wszystkie dostępne usługi dla klientów końcowych. Na dzisiaj to tyle. Jeżeli będziesz miał jakieś uwagi, pytania co do tego, to oczywiście pisz w komentarzu. Za uwagę Ci dziękuję i do usłyszenia już za tydzień.